W ostatnich dniach została opublikowana aktualizacja ustawy o wyrobach medycznych. Cały przemysł już czeka na jej publikację, ponieważ ona wdraża wymagania zawarte w rozporządzeniu. Dobrze by było, gdyby ustawa ta wdrażała tylko to, co przewiduje rozporządzenie, taki obowiązek, jaki rozporządzenie nakłada, czyli przepisy dotyczące na przykład reklamy albo ewentualnego wprowadzania kar administracyjnych dla nieuczciwych przedsiębiorców. No niestety ten projekt i jego aktualizacja wprowadza wiele zmian rozszerzających względem rozporządzenia, które będą utrudniały rozwój przemysłu w Polsce i będą powodowały to, że nie będą niestety do nas napływały nowe wyroby i nie będzie rozwijał się przemysł wyrobów medycznych w Polsce. Między innymi wprowadzany jest rejestr dystrybutorów. Kary są bardzo wysokie, bo sięgają nawet kilku milionów złotych. Pomimo licznych uwag ich zmniejszenie to jest nieznaczne. Wciąż to są najwyższe kary w całym systemie ochrony zdrowia. Wyższe kary przewiduje tylko ustawa o ochronie konkurencji i konsumentów. No i jeszcze jeden obowiązek, który mało kto sobie zdaje z tego sprawę, jest to obowiązek serializacji dla szpitali. To znaczy, że każdy ze szpitali będzie musiał rejestrować, przeklikiwać niczym w sklepie każdy wyrób medyczny, który wchodzi do szpitala. Tego rozporządzenie europejskie nie przewidywało. Jest to wymóg wprowadzony w Polsce, nowość i bardzo duży obowiązek dla szpitali. Także liczymy na to, że ministerstwo jeszcze raz przejrzy uwagi przemysłu i zredukuje te kary do tego, aby były realne, tak żeby karały tylko tych przedsiębiorców, którzy postępują nieuczciwie, ale żeby jednocześnie kary nie odstraszały nowych przedsiębiorców od wejścia na polski rynek, żeby one nie zależały tylko od decyzji urzędnika. Przepisy dotyczące reklamy tak, aby nie kopiowały zapisów zawartych w prawie farmaceutycznym, tylko były dostosowane do rynku wyrobów medycznych. No i żeby ustawa ta nie rozszerzała obowiązków względem rozporządzenia. Przemysł oczekiwał na rozporządzenia europejskie, które weszły już których treść już znamy od kilku lat, a obowiązują nas od maja tego roku. I one obowiązują wprost. Jest to prawo europejskie obowiązujące wprost. I tak naprawdę ustawa nie musiała być wprowadzana. Jest to decyzja ministerstwa, że zechciało sobie dopisać ustawę, która opisuje poszczególne elementy, na przykład reklamy bądź też kary administracyjne.
I zdaniem przemysłu wprowadzanie tej ustawy nie jest konieczne. To, co jest ważne, to dostosowanie nadzoru rynku wyrobów medycznych w Polsce, a może inaczej, nawet ułatwienie, wprowadzenie takich zapisów, jeżeli już wprowadzamy ustawę, które by ułatwiały i rozwijały przemysł wyrobów medycznych w Polsce, no tak, aby pacjent miał dostęp do innowacyjnych technologii. To, co różni przemysł wyrobów medycznych od produktów leczniczych, to innowacja. Wyroby medyczne są bardzo innowacyjne, bardzo szybko się zmieniają, co 2 lata wchodzi nowa wersja wyrobu medycznego, jeżeli byśmy uśrednili. No i brakuje nam przepisów, które pozwoliłyby na wprowadzanie nowych technologii, przez co pacjenci po pierwsze byliby sumarycznie leczeni tańszym kosztem sumarycznym, może nie jednostkowym, ale patrząc na cały proces leczenia, i przez co pacjenci leczyliby się szybciej po prostu.